W Rybienku Nowym dość niedawno otwarty, bardzo ładny, wizualnie atrakcyjny dla dzieci plac zabaw, ale okazuje się, że stwarza on jednak mimo wszystko sporo problemów dla mieszkańców.
Z naszego punktu widzenia pełen sukces, ponieważ cieszy się on, cieszy się ogromnym zainteresowaniem dzieci z całej gminy Wyszków, natomiast oczywiście dla mieszkańców, którzy mają swoje posesje najbliżej, jest uciążliwy. Żeby zmniejszyć tą uciążliwość, to w porozumieniu z mieszkańcami wprowadzimy tam zakaz postoju. Będzie można dziecko przywieźć, wysadzić z samochodu, zabrać, odebrać, natomiast aby te samochody nie, nie tarasowały całej ulicy, jak to bywało. Wprowadzimy również ograniczone godziny otwarcia placu zabaw od ósmej do dwudziestej pierwszej w sezonie letnim, w sezonie jesiennym te godziny wieczorne jeszcze będą bardziej ograniczone. Dla bezpieczeństwa wszystkich użytkowników i dla bezpieczeństwa samych urządzeń na placu zabaw zamontujemy monitoring. Być może jeszcze inne kolejne elementy w przyszłości na tym placu zabaw pojawią się, tak żeby z tego placu zabaw byli zadowoleni i ci, którzy, których dzieci korzystają, ale również żeby dało się tam po prostu spokojnie żyć tym, którzy w najbliższej okolicy mają swoje domy i tam chcą też odpoczywać. Doświadczenia z tego placu zabaw przeniesiemy na kolejne inwestycje, które będziemy wkrótce robili, aby budować inwestycje dla wszystkich mieszkańców, żeby nie było sytuacji, że ułatwiając funkcjonowanie, spełniając oczekiwania jednych, utrudniamy życie innym. Oczywiście gdzieś musimy znaleźć ten złoty kompromis i tą zgodę i, i wypracować pewne standardy współżycia, ale tak jak powiedziałem, no dla nas to są cenne doświadczenia, żeby przy kolejnych inwestycjach brać pod uwagę również tych, którzy z samego tego placu zabaw czy z tej infrastruktury nie korzystają, a muszą koło niego, koło niego żyć i funkcjonować.
Ta kolejna inwestycja to chyba plac zabaw w Parku Wazów. On raczej nie powinien przysparzać problemów mieszkańcom.
Nie, ten, ten zupełnie nie, dlatego że, dlatego że tu nie ma sąsiadów, ale miałem na myśli inne osiedlowe place zabaw, jak choćby mamy zamiar projektować i budować plac zabaw na osiedlu Parcela Huckiej.
A kiedy rozpoczyna się inwestycja w Parku Wazów?
Już w, w ciągu najbliższych dwóch, trzech dni ogłosimy przetarg. Jest to przetarg w trybie zaprojektuj i wybuduj. Myślę, że wstęgę na placu zabaw będziemy przecinali w październiku.